Zadanie 33. Właściciel sklepu kupuje zegarki płacąc producentowi 180 zł za sztukę. Następnie sprzedaje miesięcznie 30 sztuk. Takich zegarków po 230 zł. Sprzedawca oszacował, że każda obniżka ceny zegarka o złotówkę zwiększy liczbę sprzedanych zegarków o 3 sztuki. Niech X oznacza liczbę obniżek o 1 zł, gdzie X należy tutaj od 1 do 30, jaką powinien ustalić cena, aby jego miesięczny zysk był największy. Pamiętam tak, no pierwsze, pierwsze takie, no jedno z rzadszych zadań praktycznych z matematyki na maturze, a ubolewam nad tym, bo to tak powinno wyglądać moim zdaniem, no ale cóż, yy, mamy tak. Właściciel sklepu kupuje 180 zł. Za sztukę. Sprzedaje po 230, a oni nas pytają o zysk. O zysk. Więc zysk na sztukę to co to będzie? To będzie 230, sprzedaje. Odjąć koszt zakupu, czyli on zarabia na tym 50 zł. 50 zł. sztuka. Tyle zarabia. I teraz tak, ale sprzedawca oszacował, że każda obniżka ceny zegarka o złotówkę zwiększy liczbę sprzedanych zegarków o 3 sztuki. Zwiększy liczbę zegarków sprzedanych o 3 sztuki. To teraz tak, zapiszmy to jako jakąś własność, bo tego tu będziemy potrzebować jako funkcję zmiennej x. I teraz tak, co my tu wiemy? Jeżeli x oznaczymy, w tą obniżkę o 1 zł. No, i mamy tutaj narzucone, że x oznacza liczbę obniżek o 1 zł. W takim razie on sprzedaje 30 sztuk. No to jeżeli zrobi obniżkę o 1 zł. To każda taka obniżka zwiększy o 3 sztuki, no to liczbę sztuk zwiększy się o 3x. Natomiast, to jest pierwszy element, ale jeżeli on obniży o x razy tą, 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 tą cenę, to jego zysk automatycznie też to spada, bo producent mu nic nie obniża. To tylko jego zysk. W takim razie musimy pomniejszyć za każdego x, musimy odjąć od 50. I to jest nasza funkcja tutaj. I teraz zrobimy sobie sprawdzenie. To jest, zobaczcie, piękna postać iloczynowa. I zobaczcie, szybkie sprawdzenie dla Was. Wymnóżmy to sobie. 30 razy 50. 1500. Nie wiem, czy to nam się przyda, to wymnożenie, ale chcę Wam coś pokazać. Odjąć 30 x oczywiście, plus 150, 150x i odjąć 3x kwadrat. Porządkuję to sobie i mam minus 3x kwadrat, dodać 120x i dodać 1500. To jest nasza funkcja. I zobaczcie, oni chcą tutaj w tym zadaniu, jaką powinien ustalić cenę, aby jego miesięczny zysk był największy, my mamy funkcję zysku, bo to już ustaliliśmy, był największy. Wy wiecie z własności funkcji kwadratowej, która nam tu wyszła: że w momencie, kiedy a jest ujemne, to ramiona paraboli są skierowane w dół i przyjmuje funkcja po, po, wartość największą. I to jest to, czego właśnie szukamy. Czyli jesteśmy na dobrym tropie, wiedząc, że a jest tutaj ujemne. Nie musiałem tego wszystkiego mnożyć, wystarczyło, żebym pomnożył to tutaj i to tutaj, ale chciałem, żebyście to po prostu zobaczyli na własne oczy, jak to się mówi. Dobra, no to tak, skoro wiemy, że szukamy wierzchołka i ramiona nasza funkcja ma skierowane w dół, no to możemy skorzystać z tej postaci iloczynowej i obliczyć miejsca zerowe. To będzie równe 0, ta nasza funkcja będzie równa 0 w momencie, kiedy x będzie równy 50 lub tutaj 30 plus 3x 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 będzie równe 0 w takim razie będziemy mieć minus 3x jest równe 30, czyli x musi być równy minus 10 zobaczcie, my mamy tutaj ograniczenie x od 1 do 30 miejsca zerowe wyszły nam hardkorowe to nie szkodzi, bo funkcja ta funkcja nie ma wyłączeń, że tak powiem, z dziedziny ze względu na jej formę. Można sobie ją liczyć dla x ujemnego tam ileś, ale w naszym zadaniu mamy ograniczone to do takich liczb. I tego się będziemy trzymać, aczkolwiek miejsca zerowe wypadają poza naszym to ograniczeniem. Czyli na naszym pięknym rysunku tutaj będzie minus 10, a tu będzie 50. I to co wiemy o funkcji to to, że tu idzie oś symetrii i idealnie dzieli na pół. W takim razie to jest symetryczne, tu też jest symetryczne. Każdy punkt ma swoje odbicie względem tej osi. Czyli jak policzymy średnią arytmetyczną tych dwóch miejsc zerowych, które mamy, dostaniemy x wierzchołka. Więc liczymy 50 dodać minus 10 na 2. No to 50 odjąć 10 to jest 40 na 2 to jest 20. Czyli x musi być równe 20 i to jest x z wierzchołka. I dlatego x obliczymy wartość funkcji. Aczkolwiek w sumie nawet nie musimy i więc tego nie zrobimy. Bo pytają jaką cenę powinien ustalić. I tu jest haczyk, bo pytają o cenę. Tutaj x Czyli musiałby obniżyć o 20 zł? I to można by było, wiele osób wpisuje to jako odpowiedź, ale nie trzeba, właśnie zastanowić się nad pytaniem, jaką cenę powinien dostać. On to sprzedaje po 230, czyli powinniśmy jeszcze od 230 tą 20 sobie odjąć. I dostaniemy 210 za sztukę. I to jest nasza odpowiedź.